Zaufała mu bezgranicznie. Bankructwo i wielka życiowa porażka Ewy Wachowicz, od blasku koron i politycznych salonów po kulinarne królestwo, życie Ewy Wachowicz to pasmo sukcesów. Ale za tą idealną fasadą kryją się cienie osobistych dramatów. Z kim związana jest Ewa Wachowicz? W zachowaniu życiowej harmonii i nieustającej energii, jaką tryska Ewa Wachowicz, wspiera ją mąż, Sławomir Kowalewski, który przypomina o znaczeniu równowagi między zawodowymi wyzwaniami a czasem dla najbliższych. Wachowicz przykłada dużą wagę do tego, by kończyć swoje zawodowe obowiązki około godziny 18, co pozwala jej w pełni cieszyć się relaksem i spędzać wartościowe chwile z rodziną. To właśnie te proste, codzienne praktyki stanowią fundament jej aktywnego i pełnego pasji życia. Za uśmiechem prezenterki kryją się także trudniejsze doświadczenia, w tym rozstanie z pierwszym mężem. Jej małżeństwo z dziennikarzem Przemysławem Osuchowskim ostatecznie nie przetrwało próby czasu i zakończyło się rozwodem. Kiedy związek Wachowicz z ojcem jej córki Oli dobiegł końca, dla gwiazdy priorytetem stało się dobro dziecka. Wachowicz otwarcie przyznaje, że zrobiła wszystko, by rozwód nie wywarł negatywnego wpływu na Olę. Sama doświadczyła uprzedmiotowienia ze względu na urodę i stanowczo się temu sprzeciwia, podkreślając, że kobiety to znacznie więcej niż tylko wygląd. Wachowicz nie ukrywa, że atrakcyjność bywa pomocna, ale jednocześnie z dumą prezentuje swoje osiągnięcia, które są efektem ciężkiej pracy i pozytywnego nastawienia. Nie boi się pokazywać naturalnie, akceptując upływ czasu i traktując zmarszczki jako świadectwo życiowych doświadczeń. Jej postawa inspiruje wiele kobiet do wiary we własne możliwości i doceniania swojego wnętrza. Mroczny sekret Wachowicz, ikona polskiej telewizji i mistrzyni kulinarna udowadnia, że wiek to tylko liczba, zdobywając właśnie miano pierwszej Polki, która stanęła na szczytach wszystkich wulkanicznych koron ziemi.
Ta imponująca kolekcja wulkanicznych szczytów świadczy o jej niezłomnej determinacji i kondycji fizycznej. Zapytana o sekret swojej nieustającej energii, Wachowicz podkreśla znaczenie codziennych, starannie pielęgnowanych rytuałów oraz, co najważniejsze, wsłuchiwania się w potrzeby własnego ciała. Była Miss z entuzjazmem wyznaje, że każdy dzień jest dla niej nowym początkiem, pełnym możliwości i wyzwań. To właśnie takie podejście do życia, w połączeniu z dbałością o siebie, pozwala jej z takim impetem realizować kolejne, nawet najbardziej ekstremalne, marzenia.